Nasze ciało to niesamowita maszyna, ale czy wiesz, że codziennie nosisz w sobie energię wystarczającą do zasilenia żarówki? Albo że twój własny żołądek jest w stanie rozpuścić żyletkę? A to dopiero początek. W dzisiejszym odcinku odkryjemy fakty o twoim ciele, o których nikt ci nie powiedział, a które zmienią twoje postrzeganie siebie na zawsze. Gotowy? Zapnij pasy, bo za chwilę dowiesz się rzeczy, które mogą złamać twoje serce. Dosłownie. Jeśli lubisz wiedzę, która zaskakuje i zmienia spojrzenie na świat, kliknij subskrybuj. To jedno kliknięcie, a dla mnie ogromna motywacja do dalszego tworzenia. Syndrom złamanego serca to naprawdę istnieje. Wyobraź sobie, że twoje serce może naprawdę pęknąć z emocji. Syndrom złamanego serca, znany medycznie jako kardiomiopatia Takotsubo, występuje, gdy skrajny stres emocjonalny, na przykład śmierć bliskiej osoby, dosłownie osłabia mięsień sercowy. W skrajnych przypadkach serce zmienia swój kształt i przestaje prawidłowo pompować krew. Co ciekawe, ten stan jest tak intensywny, że często myli się go z zawałem serca. Dobra wiadomość, większość ludzi całkowicie wraca do zdrowia. To dowód na to, że emocje mają znacznie większy wpływ na nasze ciało niż nam się wydaje. Kwas w twoim żołądku rozpuściłby żyletkę. Twój żołądek codziennie wykonuje niesamowitą pracę. Produkuje kwas solny o P H między jeden a dwa, równie mocny jak kwas akumulatorowy. Naukowcy przeprowadzili eksperymenty, wkładając żyletki do sztucznego soku żołądkowego. Efekt? Żyletki ulegały rozpuszczeniu w ciągu kilku godzin. Dlaczego więc nasze własne żołądki nie dziurawią się od środka? Co kilka dni błona śluzowa żołądka całkowicie się odnawia, jakby regenerowała tarczę ochronną. Bez tej cudownej właściwości każdy posiłek mógłby być dla nas śmiertelnie niebezpieczny. W twoim ciele jest więcej bakterii niż twoich własnych komórek. Czy wiesz, że nie jesteś w pełni człowiekiem? W twoim ciele znajduje się około trzydziestu dziewięciu bilionów bakterii i tylko około trzydziestu bilionów twoich własnych komórek. Oznacza to, że pod względem liczby jesteś bardziej bakteriami niż człowiekiem. Na szczęście większość tych mikroorganizmów to nasi sprzymierzeńcy. Pomagają nam trawić jedzenie, chronią nas przed chorobami, a nawet wpływają na nasz nastrój. Naukowcy nazywają to drugim mózgiem, mikrobiom, który może być kluczowy dla naszego zdrowia psychicznego. Mózg wytwarza moc wystarczającą, by zasilić żarówkę. Twój mózg nie tylko myśli. On pracuje jak prawdziwa elektrownia. W stanie spoczynku generuje około dwudziestu watów mocy, tyle ile potrzeba, by zasilić żarówkę. I co ważniejsze, chociaż waży tylko około dwóch procent masy ciała, zużywa aż dwadzieścia procent całkowitej energii, jaką produkuje twoje ciało. To dlatego czujesz się zmęczony po intensywnym wysiłku umysłowym. Mózg dosłownie zużywa twoje paliwo. W zasadzie siedząc i myśląc głęboko, twój mózg jest bardziej aktywny energetycznie niż wiele twoich mięśni podczas chodzenia.
Twoje oczy rozpoznają dziesięć milionów kolorów. Oczy to najbardziej zaawansowane kamery biologiczne na świecie. Każde z nich wyposażone jest w miliony fotoreceptorów, które pozwalają ci rozróżniać około dziesięć milionów kolorów. Ale to nie wszystko. Niektórzy ludzie posiadają rzadką mutację genetyczną, która daje im czwarty typ czopków w siatkówce oka. Dzięki temu mogą widzieć jeszcze więcej odcieni, których większość ludzi nawet nie dostrzega. Takie osoby nazywane są tetrachromatami. Świat dla nich jest dosłownie bardziej kolorowy. Ślina. Twoje naturalne lekarstwo silniejsze niż morfina. Ślina nie tylko pomaga ci przełykać jedzenie, zawiera naturalne środki przeciwbólowe, enkefaliny, które mogą być nawet kilkaset razy silniejsze niż morfina. Kiedy się skaleczysz i odruchowo liżesz ranę, twoje ciało automatycznie uwalnia te substancje, łagodząc ból i przyspieszając gojenie. Badania sugerują też, że ślina zawiera związki stymulujące regenerację tkanek. Krótko mówiąc, twoje ciało wyposażone jest w super apteczkę prosto w ustach. Twój nos rozpoznaje ponad bilion zapachów. Wydaje ci się, że twój węch jest słaby? Nic bardziej mylnego. Ludzie są w stanie rozpoznać ponad bilion różnych zapachów, więcej niż potrafią zarejestrować nasze oczy w kolorach. Nasze nosy są tak czułe, że mogą wykrywać niektóre związki chemiczne w stężeniu jednej cząsteczki na bilion innych. Co ciekawe, zapachy mają bezpośrednie połączenie z naszym mózgiem limbicznym, odpowiedzialnym za emocje i pamięć. Dlatego zapach domu babci albo pierwszej miłości może wywołać wspomnienia sprzed wielu lat. W sekundę. Twoja wątroba potrafi się zregenerować, niemal całkowicie się odtworzyć. Wątroba to jedyny narząd w twoim ciele, który ma zdolność do pełnej regeneracji. Może odtworzyć się nawet do stu procent swojej masy, jeśli tylko pozostanie minimum dwadzieścia pięć procent zdrowej tkanki. To niemal jak supermoc. Dlatego właśnie w przeszczepach wątroby możliwe jest pobranie fragmentu od żywego dawcy. Ale to nie wszystko. Regeneracja wątroby może zachodzić zaskakująco szybko, nawet w ciągu kilku tygodni. Natura najwyraźniej uznała, że ten organ jest zbyt ważny, by nie mieć planu awaryjnego. W twoim ciele są iskrzące się kryształy. Brzmi jak science fiction, ale to fakt. Twoje ciało zawiera piezoelektryczne kryształy, na przykład w kościach i zębach. Piezoelektryczność to zjawisko, w którym nacisk na materiał powoduje powstanie ładunku elektrycznego. Oznacza to, że każdy twój ruch generuje mikroskopijne impulsy elektryczne wewnątrz ciała. Co ciekawe, niektóre badania sugerują, że to zjawisko może być wykorzystywane przez organizm na przykład w procesie gojenia się kości. Twój szkielet to dosłownie bioelektryczna maszyna. Twoja krew wie, kiedy jesteś zakochany. Kiedy się zakochujesz, twoje ciało dosłownie zmienia swoją biochemię. Poziom dopaminy, oksytocyny i adrenaliny gwałtownie wzrasta, ale co ciekawe, zmienia się także skład twojej krwi. Niektóre badania wykazały, że u osób zakochanych pojawia się podwyższony poziom czynnika wzrostu nerwów, który zwykle występuje w sytuacjach stresu lub intensywnych emocji. Mówiąc wprost, twoja krew wie, co czujesz, zanim zdążysz to nazwać.
Nasze ciała kryją w sobie cuda, o których często nawet nie mamy pojęcia. Każdy dzień to dowód na to, jak niesamowicie zaprojektowani jesteśmy i jak wiele tajemnic jeszcze przed nami. Jeśli podobał Ci się ten odcinek, koniecznie zostaw łapkę w górę i zasubskrybuj Głód Wiedzy, by nie przegapić kolejnych niesamowitych faktów. A jeśli chcesz dowiedzieć się jeszcze więcej szokujących ciekawostek o naszym świecie, koniecznie sprawdź pozostałe filmy na moim kanale. Dzięki za oglądanie, do usłyszenia.